Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj jestem taka dosyć podekscytowana, bo wypiłam dużo kawy, a poza tym mam coś. Coś sobie kupiłam. Od dłuższego czasu szukałam odpowiedniej lokówki. I powiem Wam, że nie było to łatwe znaleźć, bo kiedyś miałam taką z Babyliss, chyba tak to się nazywa, i ona się zepsuła. Ale robiła takie loczki, takie, wiecie, takie normalne loczki. A ja chciałam takie bardziej większe, jakby loki fale. I tak się na tym nie za bardzo znam i nie wiedziałam, jaki tam produkt wybrać i pojawiło się coś nowego na rynku i tak mnie to zainteresowało i mówię, wypróbuję. I kupiłam sobie, moi drodzy, lokówkę. Tu, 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 tu. Hot Tools Curl Bar. Jest po prostu dziwna, inna i taka jest zagięta tutaj, że ma taką rączkę i tak się robi. I były dwa rozmiary, chyba 25 milimetrów to, a ja wybrałam 32 milimetry to. Także powinna robić jak trochę większe takie loki. Zobaczymy. I taka wydaje się ciekawa i w końcu wprowadzili ją na rynek w Wielkiej Brytanii, bo była w amerykańskim rynku, a już jest w Wielkiej Brytanii. Także mówię, wypróbuję sobie i zobaczymy. Także przyszła i możemy sprawdzić. Ja jeszcze nie otwierałam, także zobaczymy. I to niby, to, jak to się nazywa, to, ten pałąk, to jest niby pokryty 24-karatowym złotem, także powinny się te loki dłużej trzymać i zobaczymy, czy będą. Muszę pudełka nie zniszczyć, w razie jakby było zepsute, to im odeślę. Taka, ale dziwne, naprawdę. Powiem Wam, że jest lekka, że się spodziewałam, że to będzie o wiele cięższe, ale jest lekkie. I tak co chwilę patrzę, bo Edgar, no. Edgar miał operację kolana w piątek i jest na lekach przeciwbólowych, liże sobie nogę, także muszę na niego tam co jakiś czas przyuważać, co on akurat robi. Włączam, zobaczymy. Tak. Tutaj z tyłu mamy wyświetlacz i pokazuje nam temperaturę, do jakiej się lokówka nagrzeje. Także na razie jest 200 stopni, ale możemy sobie zwiększyć. 200, zobaczymy, na jakie jest maksymalnie. 230, ale ja nie wiem. Ja nie wiem, na jakiej temperaturze kręci się Kręci się loki. Niech zostanie to 200, chociaż i tak 200 brzmi, jakby miało mi wypalić pół głowy. Zostaniemy przy 200. I tutaj niby można jeszcze sobie ustawić timer, który będzie nam pokazywał, ile czasu mamy to trzymać. I żeby ustawić timer, to ja muszę zrobić, jak tu wcisnę. O, jest timer. Jest 5 sekund. To zrobimy, o nie, zniknęło. 5 sekund. Weźmiemy na 10. Co to jest? O wow. Nie wiem, co się stało. Zawibrowało. Ale jakie mam zrobić? 5, 4, 3, 2, 1. Wibruje, ale ja chcę na 10 sekund. No, ale... Ja nie wiem. Poczekajcie, bo to jest skomplikowane. Okej. Chyba zrobiliśmy to, co trzeba. Czyli jak wcisnę, jest 10 sekund. Nasze loki będą na 10 sekund. Powinno zaburczeć. Nie wiem, czy słyszycie. Poczekajcie. Nie wiem, czy to słychać, ale zobaczymy. Będziemy robić loki. Nie mam pojęcia, Boże, ja ostatnio lokówkę używałam chyba z 10 lat temu. Nawet mam tu lusterko, żeby się lepiej widzieć. Właśnie jakieś klipsy by się przydały, ale nie mam, nie będzie. Wypróbujmy, czyli kręcę. Naprawdę, ja nie wiem, co ja mam zrobić. Okej, nie ma paniki. Wciskam. Czy to się odlicza? Nic nie widzę. Odlicza się? Nie. Ale mi się włosy spalą! O Boże, co się dzieje? O. O. Okej. O! Nie no. Mimo paniki coś się urobiło. Okej, bez paniki teraz. Nie no, muszę iść klipsy jakieś przynieść. Ja nie chcę nic mówić, ale nakręciłam sobie jednego loka i nie włączyłam kamery. I mówiłam do niewłączonej kamery. Także teraz naprawię ten błąd i włączyłam kamerę i będę mówić do włączonej kamery. Jak widzicie, zrobił się lok. Nie najgorszy taki, także chyba działa, mimo że była kamera wyłączona. Okej, czekajcie, muszę nabrać wprawy. Tak, tak. Włączam timer. Odlicza. 5, 4, 3, 2, 1.
Uuu, no kurde. Takie ni to lata 20., ni to lata 50. W ogóle jak mi wypłowiał kolor. Taki jakby blond róż. Tak, taki to jest kolor. To jest chyba fajne, wiecie co? Podoba mi się jak na razie. Zobaczymy, jak będzie z tyłu. Powiem Wam tak. Aplikacja? Trzymanie tego urządzenia jest naprawdę bardzo wygodne. Bardzo dobrze się trzyma. Nie trzeba się wykręcać i gimnastykować. Także pod tym względem jest po prostu super. I naprawdę wydaje się, że robi takie przyjemne, przystępne, przyjemne i przystępne loki. Ja tutaj jeszcze się trochę miotam, bo ja nie jestem taka doświadczona w tych sprawach lokówkowych. Ale jak widać, nawet dla niedoświadczonej osoby nie jest to źle. I ten timer, Boże, mogę gadać, nie muszę w myślach nic odliczać i mi to robi. I mi to robi i to działa. Także, takie fale, takie fale. Podoba mi się. Jak wy to, dziewczyny, robicie później? Ja nie wiem. Także już zaczyna być ciężko, już mi się to nie podoba. Naprawdę, ja was podziwiam, dziewuchy. Ja was podziwiam, że wy to tak robicie. Na co dzień kręcą te włosy, wszystko im wychodzi. A ja to widzicie, co się dzieje. <laughs> Woohoo! Yeah! Zobaczmy, jak się będzie lokować tylne części głowy. Powiem wam, że trzyma się to rewelacyjnie, tą lokówkę. Jest bezproblemowa w trzymaniu. Nie ma tutaj żadnego problemu, żeby to utrzymać. Nie trzeba tak wyginać ręki i ogólnie jest naprawdę, naprawdę super. Działa. Coś tam wykręca, coś tam wykręca. Zobaczymy później, jaki będzie efekt końcowy. Ale chyba jest dobrze. Ja tu tak podepnę, bo ja nie wiem, jak to mam robić, ale chyba działa. Tylne partie nie są aż takie problematyczne, bo w normalnej lokówce to trzeba jakoś się wyginać i wszystko robić. I ja naprawdę zawsze tył miałam niepolokowany. A tutaj spoko loko. Spoko loko, także... O nie, coś mi tu... Także chyba jest fajne. Czekajcie, zobaczymy tego. Co tu się dzieje? Okej. Au! To nic, że się oparzyłam. Przeżyjemy. Taki pin-up, lata 50. <laughs> A teraz spróbuję zakręcić od dołu do góry. A nie, tak się chyba nie robi. Dobra. Powiem wam, że to też nie jest... Ja nie mam takiej wprawy, ale jak ktoś ma wprawę, to to nie jest chyba też aż takie czasochłonne, mi się wydaje. Wprawdzie ja tutaj aż tak nie jestem dokładna i na pewno byłoby szybciej, gdyby ktoś to robił dla mnie, ale i tak nie jest to takie ciężkie, jak się może wydawać. Naprawdę układ tej prostownicy, lokówki jest taki fajny, tak się łatwo robi, że nawet dla takich, ojej, nawet dla takich niedoświadczonych osób jak ja to nie jest ciężkie chyba. Wyjmowanie tych klipsów jest o wiele cięższe niż robienie tych loków. Dobrze, moment prawdy. Tak wydawało mi się, że wszystko idzie dobrze, ale kto wie, zobaczymy, czy będą fale, czy będzie poracha. Okej. Uwaga, uwaga. Uuu. Ha! Podoba mi się! Powiem wam, że wygląda naprawdę fajnie. Wygląda tak, jakbym takie miała... Coś tu się nie... Co tu się zrobiło? Jeszcze tu se dokręcę. Dokręcę tego badyla. Już wiem, czemu tutaj bardziej proste, bo złapałam tutaj za dużo włosów za jednym zamachem. Zauważyłam, że jak bierzemy mniejsze pasma, to tak lepiej loczki wychodzą. Takie bardziej falowane, ale i tak podoba mi się. Hello! Nie no, takie... W sumie to takie naturalne, takie... O, to są moje włosy, tak wyglądam codziennie. <laughs> Albo tak, że... Och, dzisiaj w ogóle się nie uczesałam, taka jestem roztrzepana dzisiaj. A jak z tyłu? Czy wyszło z tyłu? Sprawdźmy. Patrzcie, czy z tyłu też są kręcone takie, pofalowane? Bo ja nie widzę. <laughs> To mi się podoba, to działa i jest dla takich właśnie osób, które nie za bardzo wiedzą, jak się za to wszystko zabrać. To proszę bardzo, fale. Jeszcze jakbym położyła jakiś produkt, bo nie użyłam tutaj żadnego produktu, co jest błędem, gdyż Dostałam, przy zakupie tej lokówki dostałam produkt, który chroni przed gorącem. I co? I co? I co? I tego nie użyłam. Także sobie tam trochę zniszczyłam włosy, ale... Lokówkę kupiłam w sklepie internetowym, który się nazywa chyba Merit. Także przysłali w ciągu 3 dni bez problemu i jeszcze za darmo. Ten produkt na ich stronie kosztuje 11 funtów, a dostałam go za darmo. Ale nie wypróbowałam, także nie wiem. <laughs> Ten sklep, w którym kupiłam, jest to sklep dla profesjonalnych fryzjerów i innych takich osób zajmujących się z włosami. I także ta lokówka jest stworzona przez profesjonalistów dla profesjonalistów, czyli dla mnie, prawda? Oczywiście. <laughs> Nie była tania, bo kosztowała mnie 99 funtów. Nie tanio, nie tanio, ale chyba warto i na pewno będę tego używać. I tak wiecie, takie normalne, to tak, o tak, ja tak wyglądam, idę do Tesco po bułki. Akurat lato się zbliża, także fajny taki, Boże, ale naprawdę. <laughs> No i tak, wiecie, <laughs> takie mam włosy dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam też się podoba i że dało Wam to jakiś ten obraz. Obraz tego, jak ta przedziwna, wygięta lokówka działa i powiem Wam, że naprawdę jest wygodna, bo można z tyłu bez problemu sobie kręcić. Dodatkowo fajna opcja jest to, że ma ten timer i tak wibruje, jak te 10 sekund mija, także warto było, warto było. A, i jeszcze tak się ten kabel okręca. Także jak się przekręcamy, to ten kabel się okręca, nie ma, że taki sztywny. Także wszystko jest ok z tą lokówką, także firma Hot Tools tutaj się popisała, wszystko jest łatwo, prosto, no i działa i robi to, co ja chcę, także od dzisiaj mogę udawać, że tak wyglądam. To pozdrawiam Was serdecznie. Przesyłam Wam buziaki, całusy i uściski. <laughs> I życzę Wam udanego tygodnia. Mam nadzieję, że mieliście bardzo fajne święta wielkanocne, Wielkiej Nocy. I że wszystko jest u Was dobrze i że jedliście jaja, bo jaja są smaczne. Ja lubię. Także buziaki, całusy, uściski i to było moje nowe doświadczenie z lokówką, którą Wam polecam. Uff.